Pracuję w Ernst and Young od września dwa tysiące dwunastego roku i muszę powiedzieć, że ten okres minął mi bardzo szybko. Na samym początku, wiadomo, były to tygodnie wdrożenia, które wiązały się z bardzo licznymi szkoleniami, z zapoznaniem z różnymi również technicznymi aspektami pracy, również imprezami po godzinach. Natomiast później tak naprawdę bardzo szybko wszyscy asystenci wpadli w wir realizowania projektów i czas tutaj upływa bardzo, bardzo szybko. Zespół, w którym pracuję, jest bardzo dynamiczny i profesjonalny, ale też jest pełen osób, które zawsze chcą i mogą, potrafią Ci pomóc. Projekty, które przygotowywaliśmy dla branży energetycznej, to był w zasadzie drugi tydzień mojej pracy, kiedy mój guide, czyli osoba, która jest odpowiedzialna za mój rozwój w tej firmie, przyszedł do mnie i powiedział, że słuchaj, mamy taki projekt, jest bardzo trudny, ale wiem, że sobie poradzisz, jakby co, masz moje wsparcie. Rzeczywiście projekt okazał się bardzo trudny, ale to, ile z niego wyniosłem, to naprawdę są tony wiedzy. Przy procesie rekrutacji warto zwrócić uwagę na to, żeby przede wszystkim być sobą, ale również, żeby dobrze się do niego przygotować. To znaczy wiedzieć, po co przychodzę do Ernst and Young, jakie są moje cele. Jeżeli są one zbieżne z tym, co oferuje Ernst and Young, to myślę, że każdy wtedy sobie poradzi. Jeżeli chodzi o hobby, to myślę, że są to dwie takie podstawowe rzeczy. Pierwsza to jest pływanie długodystansowe. Bardzo często po pracy lubię udać się na basen, zanurzyć w wodzie i, i pływać w zasadzie nie myśląc o niczym. Fantastycznie mnie to odpręża, staram się to robić jak najczęściej. Drugie hobby to prowadzenie ekologicznego sadu jabłoniowego. W ubiegłym roku udało mi się zasadzić ponad siedemset drzewek jabłoni ekologicznych. W tej chwili staram się, żeby, żeby ten sad piękniał i rozwijał się. Myślę, że można połączyć hobby z pracą. Trzeba mieć tylko silną motywację i, i wiedzieć, co chce się w życiu robić. Moi rodzice wiedzą, że pracuję u bardzo dobrego pracodawcy, natomiast zabawne jest to, że wydaje mi się, że do dzisiaj nie potrafią poprawnie powtórzyć nazwy firmy, w której pracuję, ale myślę, że w kolejnych miesiącach ma szansę się to zmienić.